Witam, to jest kolejny odcinek. Tak, jesteśmy wyspani. Jest ze mną oczywiście Promil.
No, witajcie.
I dzisiaj sobie zbudujemy farmę. Tak,
Farma, jej.
zauważyliśmy, że strasznie mam mało jedzenia, więc postanowiliśmy co nieco z tym zrobić.
No, jak już pewnie widzieliście, ja sobie zrobiłem wędkę, więc mogę trochę połowić tych ryb, ale to jednak różnie bywa z tym.
Tak. Mhm. To co, zajmiesz się nasionkami a farmą?
No tak, czemu nie, pewnie.
<gasps> Tylko jest jeden problem.
Trochę nasionek mamy, ale mało. No, czy, jaki?
Musimy iść do jaskini po żelazo. Co najmniej 3 żelaza.
A po co?
Po wodę. Albo nie, tutaj przy tym zrobimy.
Aha, chodzi ci o wiadro, no.
Nie, dobra, już nieważne. W sumie tu możemy ładnie zrobić.
Ile ty chcesz tych nasionek, co?
To ile możesz, tyle daj. Ja zawsze tak mówię.
Ej, chodź na chwilę. Widzisz mnie?
Już. Gdzie jesteś? A tu.
Tutaj, tutaj.
Tak.
Ej, czy tobie też się tutaj zbugował szkielet?
Nie.
Aha, to tylko mi, dobra.
Trudno się mówi.
No, trudno się mówi. Ja już chciałem go atakować, a tu takie lolwód.
Lol i wód i but i wszystko inne.
Ta, dobra, mam 5 nasionek plus te, co są w skrzynce. To nam daje łącznie 9 nasionek. Myślę, że na razie wystarczy. I tak musiałem użyć mączki kostnej. Jeszcze tutaj wezmę ją.
Tak, tak, tak.
Dobra, trochę mamy tych nasionek, dobra.
O.
O ja! Mamy już tyle tych nasionek, że dobra.
No super, super, też się cieszę.
14 aż, to widzisz ty.
To już szybko, tak, tak, tak. Ten odcinek powinien być nieco krótszy. No, z różnych powodów powiedzmy, że. Ale to nie powinno nic przeszkadzać. Trzeba będzie jeszcze zrobić motykę lub siekierę, jak to woli. Ja jednak wolę, będzie motyka. Siekiera, motyka, coś tam dalej.
Nie, nie, już nie, już nie, już nie.
<laughs> Nie, już nie.
Nie, jest proszę. Koniec. Ej, ty chcesz zrobić ściany ze szkła tej farmy, czy nie?
Nie, nic, ja nie lubię. Szkło to jest takie przyszłościowe. Ja lubię żyć, że tak powiem, w średniowieczu. Rozumiesz mnie? Pewnie. Czy nie rozumiesz?
Nie za bardzo. A, no.
<laughs> No okej.
<laughs> No okej.
O.
No weź tą rybę mi złów, no kurna.
Rybę. Okej.
Zaraz na wejdę i na patyk, mam nadzieję sam.
Tak będzie chapaj dzida, co nie?
Tak.
No.
Rybko, rybko.
Póki co nic nie zrobiliśmy za kamerą, także powinno być wszystko super ekstra. Nie mamy zbytnio żadnych planów na przyszłość, co ma być, to będzie.
Jest! Mam dwie ryby, dobra, idę upiec.
Jak trzeba będzie się gdzieś przeprowadzić, to się przeprowadzimy, a jak nie, to super. Trzeba to zastąpić dirtem.
Dobra, ja czekam, aż rybki się upieką, bo nie ma.
Bardzo dobrze, że pieczesz rybki. Chociaż nie wiem, ile one dają serduszek, wiesz może?
Rybka upieczona, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie pamiętam. Jakie chamstwo!
Co się stało?
Wrzuciłem ten drewienko, takie, wiesz, niezamienione na deski. No i mi ten
O nie, nie, nie.
zjadło całe. To mi się w ogóle nie opłacało, mogłem to zamienić.
Jeszcze raz, nie rozumiem, wybacz mi, bo...
No ja też nie.
<laughs>
Dobra, masz rybę, chcesz czy nie?
O, poczęstuj mnie jedną rybą.
Kurde, to i tak mało. Jeszcze dopchnę zarażonym mięsem.
<laughs> O, dobry jesteś.
Ble, żygać mi się chce teraz. Jezu, o Jezu.
Żygaj, żygaj.
Po co ja jadłem to mięso, ty?
To ja...
O Boże, Lion.
Tak. Nie na mnie. No, dzień dobry.
O fu. Dobra, już mi lepiej.
Ale musiałeś żygać na mnie.
Tak, tak musiałem. Umyj podłogę teraz. O.
Ty jesteś tutaj sprzątaczką.
No pewnie.
Tak. Co myślałeś, że ja?
No tak, jak to inny. Gdzie jest węgiel? Pytam się. Pytam się grzecznie, to proszę o odpowiedź.
Ukradli. Komornik przyszedł. To ty.
O nie, nie dosięgam. O nie.
Wiesz co, to zabrzmiało trochę...
No jak? No jak? No słucham, no.
Skojarzenia, no rozumiesz.
No nie za bardzo. No, no.
O, wystarczyło mi. Okej. Jeszcze tylko...
Wiesz, jak zrobić taką tą? Taki płotek, który się otwiera?
Ty, nie wiem, ale chyba nie wiem. To trzeba trapdoor chyba jakieś. Zaraz tylko zetnę drzewo. Drzewo zetnę. Okej, i już
Okej.
Tak, okej i nie okej i... Takie inne papa smerfy.
Tak mi się zdawało, ale chyba mi się już... Chyba, że... Nie wiem. To nie wiem, może...
Ale, naprawdę, no kurde.
Tak?
A,
Nie wiem, jak to się robi. Na razie. No.
dobra, olać to. Już oddaję, już oddaję, już spokojnie, nie płacz.
Mamo. Time to farm. Dlaczego?
Farm time! O nie, nie podoba mi się to. O, ta woda tak spływa tu dziwnie.
No wiem.
Aha, dobra, wiesz co, robię kill-off i spróbuję coś pogrzebać trochę. Może będę miał szczęście i mi się trafi jakieś żelazo.
W cuda wierzysz? No w sumie święta już są. Znaczy są. Wtedy, kiedy nagrywamy, są.
No, zobacz, coś tutaj wymyślę, może. Może się uda, no kto wie.
Jeszcze potrzebuję trochę nasionek. Jej, tam są. Au.
Gdzie ty lecisz, człowiek?
Widzowie się nudzą pewnie, dlatego, że nie ma tego. Nie ma walk, a my sobie siedzimy i na razie się...
No nie ma walk, ale będą, będą. Wystarczy, że któregoś dnia wybierzemy się do jaskini i już się zacznie.
Te... Mhm, też tak myślę. To może tym trzeba siadać. No patrz jak no...
Czy ja mam coś tutaj, czym mógłbym to oświetlić?
Okej.
Mamy coś? Coś? Mamy coś?
Okay. A nie, to tylko mój kot, Boże. Kot, cichy zabójca. Okej, dobra. Dzień zaraz nam zajdzie i będziemy szybko kończyć. Jeszcze może byśmy zdążyli pójść do jakiejś jaskini, ale tak dosłownie na szybko.
Ale nie wiem, czy właśnie z niej wrócimy, tak.
Mhm. To ewentualnie nie skończymy w niej.
Ewentualnie przeniesiemy wyprawę na następny odcinek, albo...
Dokładnie.
Zobaczymy, zobaczymy. Ja chcę... Nie masz węgla? Nie gadaj. Jest węgiel, to ile? Co ty gadasz, że nie ma?
Moment. Spoko.
<laughs>
Zrobimy te.
Ja zaprowadzę nas do cave'a, bo już wiem, gdzie jest.
Tak, to prowadź, mistrzu. Masz coś do żarcia?
Idziemy teraz?
Nie mamy nic do żarcia, oczywiście.
Nie mam nic do żarcia, jestem głodny trochę. Więc pójdziemy tylko tak z brzegu, a nie będziemy się zagłębiać. Jak będzie coś na brzegu, to zbierzemy, jak nie, to wracamy, bo głodny jestem, to długo nie wytrzymam.
Mhm. No spoko.
A wiesz, do takiej jaskini to by się przydało przygotować, wiesz, dużo pochodni, jedzenie.
Ja mam 1 kilo, tylko liczymy.
No.
Tym, tym, tym. Zbieraj ze sobą po konie najlepiej.
Uważaj, bo tu coś O, widzisz, już mamy coś, czekaj.
A no widzisz. Słuchaj, ja coś słyszę.
Słyszysz głosy.
Idę tam. Tam słyszę, więc tam zmierzam. Zmierzam do głosów. Zmierzam, słyszę je coraz bardziej. <gasps> Jeju. Obawiam się, że to jakiś monster spawner. Jezu! Ja! Nie!
Lion!
Tak, umarłem, wiem, kocham cię. <laughs>
<laughs>
Było miło.
Lion, nie!
Było miło za dużo.
Pomszczę cię, Lion. Ej, ja tam wchodzę.
<laughs> Tam są 3 creepery.
Wchodzę. Już nie ma, wszystkie żeś... No, wszystkie żeś wziął na siebie, że tak powiem. O kurde.
Teraz idę tam.
Nie wszystko mi się uda zebrać po tobie. Ale dobrze, przynajmniej żeś odkrył węgiel.
Już. <laughs>
<laughs>
Na coś się mówi.
Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta, tak?
Tak, mówi, że na coś się przydało moje banzai, tak? Ale to był czysty przypadek, jak tak kopę.
Tak. Znaczy ja od początku wiedziałem, że tam jest. No. Więc w sumie na marne żeś zginął, ale dobra.
Przy... A, bo tam są... No. Dobrze.
Ja chcę już wracać. Nie podoba mi się tu. <laughs>
Dobra, tam jest tylko creeper. Tam jest tylko niegrzeczny creeper. Co to jest creeper dla mnie? Dla Liona. Dobra, tu trzeba wbić.
Ej, mieliśmy się nie zagłębiać, ja idę coraz głębiej.
Tak, ja już wracam, już nie martw się, tak, już będziemy...
O fuck, no i spadłem w miejsce jakieś złe. Ale zrobiłem, no.
No nie chciałbym cheatować, żeby cię teleportować ewentualnie. A masz jakieś dobre itemy? Co powiesz?
Tak, tak, mam bardzo dużo dobrych itemów. Dobra, weź mnie sprowadź do domu, ja już nie chcę. Ja chcę wracać, mi się to nie podoba już w ogóle.
Jest, wyszedłem.
A jesteś w domu?
Prawie, a co?
Weź mnie sprowadź tu.
Widzę cię.
Bo już tu nie chcę siedzieć.
Widzisz mnie? Widzisz mnie?
Tak, widzę cię. O, dobra, ja już wyjdę tędy. Może jakoś się uda.
Powinieneś mnie jakoś widzieć. Powinieneś kopać do przodu, a ja tu słyszę tylko jakiegoś zombie.
Fuck, fuck.
Gdzie ty jesteś?
I uciekam gdzieś na pałę, nie wiem.
A ja podążam za twoimi pochodniami.
Okej. Ale nie wiem, czy to... No, no.
Te pochodnie się urywają.
O fuck, ja zginę.
Ja tu widzę jakieś... A, ty tu jesteś, tak się podkopałeś pod górę.
A. Jest, jestem w domu zaraz.
Tak?
Jest.
Dobra.
Tak, ale weź nie idź tam gdzie ja, bo to ja poszedłem najgorszą drogą z możliwych.
To właśnie idę za tobą.
A, no to czekaj tam na endermanów i creeperów i szkieletów.
Bo jest ich tam troszeczkę. Ja wracam do domku, do łóżeczka.
To jest czysty skill, co ja robię.
Dobra, mam trochę rzeczy na szczęście.
Dobra. Dom jest tam.
Wracaj do domu i kończymy.
Demacja! To nie kichaj. <laughs> Nie strasz mnie. Dobra, już, już.
Czy ja tu słyszę pajączka?
Nie, to wcale nie słyszysz pająka, to słyszysz 4 pająki.
A, słyszę. Ja go zapieprzę. Nie będzie mi się tutaj dobijał do domu jakiś.
Dobra.
Dobra, słuchaj, tak.
Kończymy.
10 żelaza
O, ale mnie coś palcem mi zdradło. Ojeju.
i węgla. 12 węgla. Dobrze jest, dobrze jest. Dobra. To by było na tyle, nie?
Tak, dobra. To co? Kończymy. Miło, miło umarłem. Zobacz to w trzecim odcinku. To jest dosłownie niesamowite, jak ja wpadłem i zginąłem. Według mnie, bynajmniej. Także co? Żegnamy się. Żegna się oczywiście Krxlion.
I Promil.
Tak, na razie. Cześć.
Cześć.